Czy zastanawialiście się kiedyś, jaki jest najrzadziej spotykany zestaw Lego? Jeśli tak, to zaraz wam go pokażę, ponieważ mam go tutaj ze sobą. Jest tyle piekielnie drogich i wielkich zestawów, jak na przykład wielkie auta z Lego Technic, czy też najnowszy zamek. Są również UCS-y, czyli gigantyczne modele Lego Star Wars. Są też stare zestawy Lego, 30-letnie lub starsze. Mamy też stare zestawy nigdy nie odpakowane, które również potrafią osiągać zawrotne ceny na rynku wtórnym. Jaki jest jednak najrzadziej spotykany zestaw Lego? Taki, którego nie da się kupić. To 6386184, limitowany do 500 sztuk na świecie zestaw Lego Masters, który otrzymywali tylko w 2021 roku uczestnicy programu Lego Masters. Bezskutecznie poszukiwany przez hardkorowych kolekcjonerów pozostaje jedynie w kolekcjach uczestników programu. Była też taka wersja kolorowa dla pracowników produkcji programów. Ona nie jest aż tak bardzo limitowana. Mój numer to 44, oczywiście nigdy nie zdecydowałem się go odpakować, natomiast z własnych elementów zrobiłem sobie jego kopię. I tak właśnie się ona prezentuje.